Cześć, z tej strony fomeBer. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy rozdział czwarty pod tytułem Niespodzianka.
Initiating surprise in 3, 2, 1.
One.
I made it all up.
Wow.
Surprise. Oh, come on. If it makes you feel any better, they abandoned you at birth.
Cech, cech, cech.
So I very seriously doubt they'd even want to see you.
Dobra. Już widzę maszynkę. O, activated, ja ci dam zaraz, kurde, activated, ty. Okej, 18 rozdział. Znaczy 18 komora z 22. Ale nie przejmuję się tym, bo lecimy dalej. O fuck, nie. Ten laser będę musiał poprowadzić, ale to jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz. Najpierw chciałbym się pozbyć maszynki, ja tylko nie wiem, czy to jest możliwe. Gdzie ja mam iść i mogę iść? To. Tak. Tak, tak, tak. Nie, to mnie raczej nie ratuje. Okej. Mogę w ten sposób, ale też w sumie nie wiem, czy to w ogóle. Nie wiem, co. A, tu nic nie ma chyba. No, nic tutaj nie ma. A tutaj mogę mieć kostkę. Mogę mieć kostkę, dobrze. Tam też mogę mieć w sumie kostkę. What the hell? Goń się. Głupia maszynka. Chwila, kurde, jak ja mam to zrobić? Nie, to <laughs> ewidentnie mi tutaj nic nie daje. Chwila. A tam? Tylko tej pieprzonej maszynki musiałbym się pozbyć. Kurde, no. What the hell? Tu, żeby wyjść, potrzebuję laser. I nie tylko. Potrzebuję raz, dwa, trzy, żeby laser przeszedł przez trzy miejsca. Tam daleko coś jeszcze też jest, ale jak tam się dostać do cholery? O.
To wygląda na jakby można tam było rzucić portal. Dobrze, zróbmy inaczej. Przemieśćmy się tutaj. Oh yeah. Co to robi? Wyrzuca dwie kostki. Okej. Czyściuteńko, jasne. Powiedzmy. Teraz tak, maszynka. Co ja z nią mogę zrobić? Problem polega na tym, że nic z nią nie mogę zrobić. Głupia menda. Nad nią nie ma tej ściany, nie ma. Jak złapać te kostki? Kostki, kostki. Tak nie, tak też nie. No. The hell? Jak ja mam je złapać? A po co tutaj są te portale? Kurde, ale trudne. Trudne. Patrzcie, jeżeli wpadliście już na pomysł, co zrobić, to gratuluję, ale ja nie mam kompletnie w tym momencie żadnego tutaj pomysłu. Dobra, to połowa sukcesu już jest za mną, bo już wiem, co tutaj ten przycisk robi. Kwestią jest teraz, żeby te kostki złapać. Jak ja mam to zrobić? Oh my god. Boli mnie głowa od tego. Jak dostanę te dwie kostki, to już będzie banał, banalnie. To już będzie kompletny banał. Tylko teraz jak te kostki dostać? To jest pytanie. To mi to nic nie daje, kompletnie. Tam nie mogę rzucić. O, tu się to zatrzymuje. Dobrze, dobrze. Dobrze. Fucking bitchen. Po prostu nie wyrabiam. Chwila. <clears throat> Już mnie namierza. Tutaj coś jest? Nie. Aha, z tamtym miałem coś sprawdzić, ale to chyba nie jest, co mi byłoby potrzebne. Tu są kostki, tu jest głupi tunel. Tunelem potrzebuję jakoś zrobić tak, żeby Żeby te kostki zdobyć. Tylko jak ja mam to zrobić? No właśnie, tutaj jak rzucę, to jest... Oh my god, ale to jest... Ale ja nie ogarniam. <clears throat> Już, wszystko jasne. Znaczy, powiedzmy, że jasne. Zobaczcie. Muszę tę kostkę tutaj zablokować. O. I wtedy tamta się zablokuje tu. O, i tamta przyleciała tam. <laughs> No i wykonane. Dobra, czyli jednak to było łatwe, tylko trzeba było chwilkę pomyśleć. Screw you, screw you. No! Dobrze. Teraz się przemieszczę po kostkę kolejną. Oh no. Dobrze. Ła. Gdzie ja jestem? What the hell? Okej. Chodź tutaj do mnie. Musimy spalić maszynkę, bo mnie denerwuje. Ciach. O, troszeczkę przestawiłem kostkę. Ciach, ciach, ciach. No i dobra. I jest już wszystko git. Majonez, fotomontaż. Wszystko już ogarniam, wszystko wiem.
I feel awful about that surprise. Tell you what, let's give your parents a call right now.
Tylko teraz... A właśnie.
The birth parents you are trying to reach do not love you.
Co się przemieściło?
Please hang up.
O god, czemu to się przesunęło?
Oh, that's sad. But impressive. Maybe they worked at the phone company.
Już wszystko git. Otwiera się, no. Ja myślę. O, ale to było trudne. Znaczy, teoretycznie łatwe, ale troszeczkę musiałem na tym pomyśleć. O, nie wiem czemu uparcie próbowałem te kostki zdobyć w ten sposób, żeby stanąć na ten...
Hey, how's it going? I talked my way onto the old nanobot work crew rebuilding this shaft. They are really small. So, oh, I know, Jerry.
Na ten most, no.
No, I'm on a break, mate. On a break. Ah! Just hang in there for 5 more. What, Jerry? You can't fire me for that. Yes, Jerry. Or maybe your prejudiced worksite should have accommodated a nanobot of my size. Thanks for the hate crime, Jer. See you in court, mate. Anyway, look, just hang in there for 5 more chambers.
Okej. Whatever. Idziemy dalej. Zobaczymy, może mi się uda kolejny rozdział przejść.
Czyli ten czwarty.
Well, you know the old formula. Comedy equals tragedy plus time. And you have been asleep for a while, so I guess it's actually pretty funny when you do the math.
Oh my god. Czemu się tak dziwię, bo tam są maszynki. Znaczy, martwię się tym, a nie dziwię. Mamy kostkę. Uuu, zaraz spadnę. O, tu jest, dobra. Dobra, to whatever. <clears throat> Tam jest laser, dobrze, rozejrzyjmy się, to jest tak. Cokolwiek. Tu jest laser. I on sobie gdzieś tam idzie. Tam nie wydaje mi się, żeby coś było. No dokładnie, tu nic nie ma. Dobrze, i teraz... Byłem przekonany, że ta kostka jest tutaj zaraz obok tej ściany, ale w tym przypadku bym musiał właśnie stamtąd jakoś coś zrobić. Tylko co i jak? Tam się muszę chyba dostać. Nie, tam coś jest jeszcze. Masakra. Tam nie można rzucić. Jest kamerka. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby znaleźć miejsce, gdzie ja mam coś zrobić. Chwilkę, jeszcze raz tutaj sobie zerknę. Tu jest podłoga nie teges. W sensie nie ta biała. Tutaj jest biała, ale tutaj znowu już nie ma nic, tak? Tu. Chodzi o to, że trzeba się chyba rozpędzić. <clears throat> Tutaj ma laser trafić. Jeszcze chwilka, bo chcę zobaczyć, co tam jest. O, tam jeszcze musi laser trafić. Dobra, wszystko jasne. No czyli teraz musimy chyba podziałać tymi kostkami, które w jakiś sposób, no chcąc nie chcąc muszę pozdobywać, ale chyba nie, na pewno nie w ten sposób, który właśnie próbowałem. <clears throat> A czy kostkę kostką mogę jakoś... Może? A to chyba raczej nie wyjdzie. No niestety nie. Dobra. <laughs> Whatever. Bierzemy ją i zmienimy tor troszeczkę.
Are you still there? Okej. A chwila, bo też jednak problem tutaj się pojawia. Tu nie ma ścianek białych. Chyba że tu jest, ale nie ma. Weźmy kostkę. Nie ma. Mógłbym to skierować. Aha. Tam nie pójdzie. Chwila. Tu jest spadek. Kurczaczek. Awesome. Czyli to robi coś takiego. Teraz pomyślmy. Wiem. Tam. Tylko co to zrobiło? Co to zrobiło? Co to zrobiło? To w ogóle przechodzi przez tamto? Bo chyba jednak zaczynam mieć wątpliwości. Chwila. Tak, przechodzi. Aha, czyli po prostu przeszło przez jeden ten i się odblokowało. Teraz musi przejść przez to i później jeszcze w jakiś sposób trafić tam. Czyli potrzebuję teraz kostkę. Kostkę. Kurde. Oczywiście to jest trudne. Po co są te ściany tutaj na tych bokach? One mnie tylko zmylają chyba. Tam się nie ma jak dostać, chyba że tam mogę rzucić portal. Nie, nie mogę. No to o co come on? Tak, 19 komora. No to ja wiem. Tu jest wyskoczenie, ale na cholerę mnie to. O wy skurczybyki! Co mi to dało? Aha, to, że muszę najpierw się tutaj dostać. Nie wyskakując jakoś. Czyli na bok. Nie, kurde, jego raz. Jak to zrobić? Jak to zrobić? No, dude. Oh my god. Nie, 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 nie. Dobra, nie, inaczej. O, może jeszcze. Póki co weźmy tą kostkę, bo widocznie coś jeszcze brakuje. Ale teraz jeszcze muszę się tam dostać. Żeby się tam dostać. Może zrzućmy sobie ją na dół.
Musiałbym właśnie wskoczyć tu. Tu, żeby mnie wybiło. A generalnie mogę to zrobić. Znaczy mogę rzucić tam samą kostkę. Ale to będzie ryzykowne. Bo jeżeli ja tam nie doskoczę, w jakiś sposób mi się nie uda tam dotrzeć, a zapewne mi się nie uda, bo jak? No to wiecie. Wiem już, jak to będzie... Jak to będzie działać. Kurde no. Przecież to musi mnie wybijać od razu. Nie, dude, nie chciałem rzucić portalu. Awesome. I w tym momencie, gdy wracam, mógłbym szybko tam rzucić portal, ale to i tak wydaje mi się, że będzie już za mała prędkość. Mogę spróbować. Dobra, na razie zróbmy to po prostu z kostką. Ciach. Oh no. Let's try again. O! Udało się. Good. Teraz. No. Ugh. Niebieski, niebieski. Ciach. Awesome. Good. Ciach, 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 ciach. I teraz ostatnia, czyli tamta kostka. A, najpierw tutaj. Ciach. Niebieski, niebieski. O, zleciała. Tam, gdzie miała zlecieć na dodatek. Szkoda tylko, że ja nie wleciałem tam od razu. O, laser. I to sobie... O nie, no złap tą kostkę normalnie. Thank you. Awesome. I teraz muszę za pomocą właśnie tej sprężynki się tam dostać. A żeby to zrobić, wystarczy tam będzie trzeba dać to coś. Pomarańczowy i niebieski. Auć, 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 auć. Kurde, a co z tymi maszynkami? <laughs> Zapomniałem o nich.
<clears throat> Mogę je spalić. Oczywiście mogę je spalić i ja to muszę zrobić. Bo to inaczej. Ciach, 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 ciach. Subcio. Zapomniałem o tym całkowicie, że one tam są i że muszę się ich pozbyć. Dobra, to mi się podobało, to było bardzo fajne. Pomarańczowy. Ciach. Omiń laser, bardzo ładnie. Super.
I thought about our dilemma, and I came up with a solution that I honestly think works out best for one of both of us.
Troszkę nad tym musiałem posiedzieć, pomyśleć. Ale wyszło w końcu, wyszło. Z czego jestem zadowolony. <clears throat> Dobra, mamy 18 minut i zostały mi teoretycznie dwie komory testowe. Nie, 3. 20, 21, 22, tak, 3.
Federal regulations require me to warn you that this next test chamber is looking pretty good.
Tak.
That's right. The facility is completely operational again.
Mhm. A kurde, tu dobra. W takim razie będzie tutaj się trzeba bardzo dużo bawić, widzę, portalami. I to w dość rozsądny sposób. Okej. B, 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 B. Skąd wychodzą lasery? Stąd i stąd. Czyli mamy dwa źródła laserów. Tu jest gówno. I o kurwa, mam tylko dwie kostki. Auć, auć, auć. Dobrze. Pierwsze działa. Ale to nie jest sukces, ponieważ... Chwila, chwila. Jak ja mam... O kurde, tu jeszcze jest. Chwila, myślę, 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 myślę. O kurde, nie, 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 nie. Nie. Na razie nie, na razie nie. Dwie kostki, jak ja mam to zrobić? A wiem, dobra, możliwe, że wiem, ale nie wiem. <clears throat> Spróbujmy może... O, to nie wyjdzie za bardzo. O, wiecie, o co mi chodzi, tak. I teraz to... Musiałbym tam wcelować. Kurczaczek. Tam. Chwila, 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 chwila.
Nie wiem, czy to tak wyjdzie. Chyba że tak bym zrobił. A to dał tam, ale to nie, kurde, to nie mam jak tam dać. Nie mam kompletnie jak. Myśl, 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 myśl. O kurde. Chyba, żebym w ten sposób zrobił? Nie. W ten sposób nie mogę zrobić, bo już w ogóle jest auć masakra. Tragedia. <clears throat> Kurde, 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 kurde. Dobrze, a gdybym tutaj dał niebieski. I to jest to, słuchajcie. To jest to, bo tutaj celuję tam. A tym celuję tu. <laughs> Ha, banał. A ja się tam męczyłem. Siup. Dobra, to było bardzo szybkie, proste.
I think these test chambers look even better than they did before.
Prostsze od poprzedniego.
It was easy, really.
No bo mała komora dlatego.
You just have to look at things objectively, see what you don't need anymore, and trim out the fat.
Ale lecimy dalej. Spróbuję się uwinąć w 30 minut, bo wiem, że taka długość odcinków jest właśnie najlepsza, ale zobaczymy. Najwyżej, no oczywiście, jeżeli będę musiał, to przedłużę. Jednak chciałbym tutaj poświęcać jednemu rozdziałowi cały odcinek.
I've got a surprise for you after this next test.
Albo całemu rozdziałowi jeden odcinek. Może w ten sposób.
Not a fake, tragic surprise like last time. A real surprise with tragic consequences.
21, tak. O no, znowu duża jakaś komnata testowa.
And real confetti this time.
Dobrze, rozglądam się.
The good stuff.
Kosteczka.
Our last bag. Part of me's going to miss it.
Przycisk.
But at the end of the day, it was just taking up space.
Subcio. O, są. To będzie chyba proste.
What's going on?
No!
Who turned off the lights?
Hey, buddy, I'm speaking in an accent that is beyond her range of hearing.
GLaDOS! Dude, dawaj to!
Look, Metal Ball, I can hear you.
I know I'm early, but we have to go. Run, run, I don't need to do the voice. Run!
O.
Run!
Jak run?
Come on, come on!
What?
Run! Come on, I'm closing the doors. Okay, quick recap. We are escaping. All right, that's what's happening now. We're escaping. So you're doing great. Just keep running. Quick word about the future plans that I've got in store. We're going to shut down her turret production line, all right, turn off her neurotoxin, and then confront her.
What the fuck? To było banalne.
Again, though, for the moment, run!
Mogłem to zrobić. Mam za tobą biec?
Run, for goodness sake.
The irony is you were almost at the last test.
A w ogóle czy ja miałem uciekać?
It is. Why don't you just do it?
Jak mam się tam dostać?
Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan.
Okej.
Where are you going? Where are you going?
Oh look, there's a deer. You probably can't see it. Get closer.
O nie, o nie. Tak. Udusili mnie. Nie wiem, o co w tym chodziło. Nie wiem, czy z kółem, ale chyba tak. Chyba wydaje mi się, że tak. Nie tak to miało wyglądać.
The irony is you were almost at the last test.
Czyli mam tam nie wchodzić.
It is.
Dobrze, tyle wiem.
Why don't you just do it? Trust me, it's an easier way out than whatever asinine plan your friend came up with.
Ale skoczyć tu nie mogę. Dobrze, idziemy za nim.
What? How stupid does you think we are?
Czyli w tą stronę.
Oh.
O fuck!
Run, for goodness sake.
No. The hell? Nie wiem, czy tam w sumie można było zostać w tej komorze. Nie mam pojęcia. Ale to chyba tak miało być. Wow.
Come on, come on.
I'm coming. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść?
What's going on in there?
O, fuck.
Can you get out? I heard gunfire. It's a bit late, this, but look out for gunfire. Probably doesn't help at this point, but
No, chyba nie. No chyba jednak nie. No przecież ją przewróciłem, no bez kitu. O matko, jaka bieda. Dobra, szybko, szybko. Come on.
come on, come on.
Come on, come on. I'm coming.
Ah!
Ale gdzie ja mam w ogóle biec?
What's going on in there? Can you get out? I heard gunfire. It's a bit late, this, but look out for gunfire.
Ja ci dam activated.
Probably doesn't help at this point, but I have at least tried.
No jak mam do ciebie pójść? Chwila. Z pewnością coś przeoczyłem. Chyba że mogę portal rzucić. Nie? Tak, portal, tylko gdzie? Tam.
You're okay. Great, come on. This way, this way. Turret!
Oh no, oh no.
Go, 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 go.
No, no! <laughs> God damn. Mogłem tą wieżyczkę gdzieś w ogóle wywalić w kosmos, zapomniałem. Znaczy, zapomniałem. Myślałem, że mi się uda, że zdążę. Oh my god. Nie musisz od początku.
You're okay. Great, come on.
Oje. Chwila. O, dobra, mam portal, czyli niebieski wystarczy rzucę.
This way, this way. Turret!
Wal się.
Go, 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 go. There's the exit. We're almost out of here. Bringing the whole place down.
Czyli my próbujemy generalnie uciekać.
This way.
Biegnę.
Hurry, this way.
Made it, we made it, we made it, we made it.
Okej. O kurde.
I'll meet you on the other side.
Ściany się przemieszczają i by nas zgniotły. No dobra. Co teraz? O, zabrali mi portal. No cóż, zobaczmy co teraz jednakże. Nie wiem, czy mówię, nie wiem, czy tak miało być, czy nie. Kompletnie nie wiem. Rozdział 5. Ucieczka. Czyli tak wyraźnie tak miało być. Dzięki za obejrzenie oczywiście tego odcinka i zapraszam do kolejnych, w których się będę zmagał w dalszym ciągu z portalem dwójką. Trzymajcie się i cześć.